<laughs> Zabawne. Co roku, niezmiennie, zima potrafi nas wszystkich zaskoczyć. Na szczęście RYOBI potrafi zaskakiwać wyłącznie pozytywnie. Poproszę śnieg. O, dziękuję. Niezależnie, co masz do odśnieżenia, RYOBI znajdziesz urządzenie idealne na każdą okazję. Małe podjazdy, ścieżki, tarasy. Do nich dedykujemy najmniejszą odśnieżarkę o szerokości odśnieżania 25 cm. Bez spalin, bez hałasu, bez bólu pleców. A dzięki akumulatorowi zawsze gotowe do działania, nawet przy największych mrozach. A co z dużymi podjazdami i parkingami? Wtedy idealne będą nasze największe odśnieżarki z linii Max Power. Na przykład ten model na jednym ładowaniu akumulatorów odśnieży aż 42 miejsca parkingowe. Konstrukcja ślimaka oraz kół daje doskonałą przyczepność, więc bez problemu pokonasz ubity śnieg do głębokości aż 51 cm. Do tego mocne oświetlenie LED, które umożliwi Ci odśnieżanie, gdy jest naprawdę ciemno. I na deser podgrzewane manetki oraz sterowana wyrzutnia, która wyrzuca śnieg aż na odległość do 16 metrów. Teraz jedynie wystarczy, że wepniesz odpowiedni akumulator. Do tego modelu idealne będą wszystkie akumulatory 18V z linii OnePlus. A do pozostałych modeli dowolny akumulator 36V Max Power. I pamiętaj, linią Max Power z łatwością zastąpisz odśnieżarki spalinowe. Z tymi odśnieżarkami zima minie Ci bez bólu pleców, bez spalin, bez hałasu. Wpadaj na ryobi.pl, wybierz swój model i ciesz się zimą bez stresu.